Witam Was wszystkich. Ostatnio właśnie jestem w temacie przeglądu, wymian olejów, filtrów i tak dalej. Chciałem właśnie parę chwil poświęcić filtrom, które są najbardziej, można powiedzieć, zaniedbywane, czyli filtry paliwa. Wiadomo, że tam powietrza, oleju, każdy tam pamięta o tych filtrach, jednak o filtrach paliwa już mniej. Jeszcze dlatego może, że umiejscowienie czasami jest gdzieś tam pod spodem samochodu lub w miejscach trudniej dostępnych. Dlatego, że tak powiem, się je, no można powiedzieć, że trochę lekceważy i tak dalej. Zaciekawiła mnie jedna rzecz. Jak wygląda filtr paliwa po określonym przebiegu? No i co tam ogólnie on w środku ma? Jak słychać, o filtr od diesla grzechocze tam w środku, a to jest związane z tutaj tą częścią, w której ma zbierać się woda. Jeżeli oczywiście w tym paliwie się znajduje. I tu na dole, tu jest akurat zakrętka. Przeważnie wkręcamy już w nowszych samochodach czujniki, gdzie tą wodę nam ten czujnik wychwytuje. I właśnie tam jest taki pływak też. Już będą mi ręce śmierdziały. Ten filtr jest natomiast od Mercedesa. Ostatnio go właśnie wymieniałem. Przebieg nie potrafię powiedzieć. Na tym filtrze jest zrobione 12 tysięcy kilometrów. Na tym bliżej nieokreślona ilość i nie wiem, ile on, że tak powiem, może mieć nawet lat. Dlatego przetnę te filtry i zobaczę, co jest w środku. Przetnę tutaj ten filtr naokoło.
Filtr został już przeze mnie przecięty. Tu w środku mamy taką dużą sprężynę, ale bardzo miękką. No i ten pływaczek tutaj w środku, który podnosi się, jeżeli woda jest we filtrze. Tutaj jeszcze nie wiem, czy widać, o tu od środka. Takie nacięcia, czyli jeżeli tu się coś znajduje, to wtedy ten pływak się podnosi. Pokażę Wam jeszcze budowę korka. Tak on wygląda. W niektórych samochodach nie ma czujników, tylko trzeba poziom wody tam powiedzmy raz na pół roku spuścić. I tu po zluzowaniu tego korka mamy tutaj takie spłaszczenie, gdzie ropa nam przelatuje. Tu jeszcze uszczelki brakuje, która powinna być na dnie tego korka. I tu przez ten otworek spuszczamy. Po dokręceniu ta uszczelka nam tutaj dociśnie tutaj do tej powierzchni i mamy to skręcone szczelnie. Dobrze, tu najciekawsza rzecz. Mamy filtr. Wygląda to w ten sposób. Tu jeszcze nie wiem, czy widzicie, jest malutki filtr z takiej drobnej siateczki tutaj. Wyłapuje grubsze zabrudzenia na dopływie. No nic. Sam filtr natomiast wygląda w ten sposób. Jest dosyć gruby, ciężki i śmierdzi ropą. Ten wężyk trafia tutaj w to miejsce. To jest jakiś chyba odpowietrznik. Chyba tak. Bo tu jest w nim w środku kuleczka. Natomiast zasilanie jest przez środek, tu przez ten duży otwór. Wężyk tu odepnę. Filtr ten jest tutaj powleczony. To jest chyba w ogóle bibułka nawinięta naokoło. Jeszcze przetnę go i zobaczymy, jak tego jest dużo materiału filtrującego.
No więc w ten sposób to wygląda. Tutaj na zewnątrz jest nawinięta bibuła, a w środku jest taka wata. Zbita wata i tu w środku mamy sam plastik. Powiem Wam szczerze, że no po tym ciężko jest określić, czy filtr jest mocno już zużyty, czy nie mocno zużyty. No te czarne to wiadomo są dziury z tego plastiku, który jest w środku, taka rurka. A tutaj no jest raczej, no myślę, że czysty. Paliwo przy wymianie też leciało mi czyste. Dlatego myślę, że no jeszcze mógł spokojnie pojeździć. Tego tak jakieś powiedzmy 30 tysięcy można spokojnie na takim filtrze. No zależy jakie mamy paliwo. No ogólnie paliwo widać nie było złe. To jest akurat filtr Championa. Być może, że producent inny ma również inny system filtrowania tego paliwa. No tutaj akurat jest w ten sposób. Myślę, że następny filtr wymienię później niż ta pierwsza wymiana. Zrobiłem tak po 12. Wymieniałem wszystko, więc wymieniłem również filtr paliwa. Do tego już zbieram i na oględziny wezmę teraz, przetnę filtr paliwa od silnika benzynowego. Zobaczymy, co tam się kryje. Jest to filtr Bosch, oryginalny, jak pokazywałem ostatnio też przy filmiku z wymiany Mercedesa, aluminiowy. Filtr wezmę tutaj na zewnątrz, ponieważ leci z niego paliwo. A więc tak wygląda w środku. Materiał filtrujący owinięty tutaj na ten element w środku. Że tak to wygląda. Zobaczcie. To, co tu leci, jest czarne.
Czyli to znak, że ten filtr już miał naprawdę dość. Spróbuję jeszcze go wyciągnąć. Tutaj też widzę w środku siatkę na grubsze takie zanieczyszczenia. No nic, zaraz spróbuję go jeszcze rozbroić. O, tu wyciągnąłem ze środka taki korek, który zaciąga paliwo tutaj na obwodzie. On jest, jak widzimy, tu szczelny. Też ta rurka jest z jakiegoś takiego jakby papieru. Szkoda, że nie uda mi się chyba tego wyciągnąć. Jeżeli nie będę mógł wyjąć, to rozetnę go jeszcze wzdłuż. No, wyciągnąłem ten wkład. Tutaj po zewnątrz się przykleił. O, bo tutaj jest taka plastikowa obejma jakby. No. Sitko. No, filtr jest zrobiony naprawdę porządnie. To jest przyklejone tutaj. A wkład filtrujący wygląda w ten sposób. No, nawet tu nie jest niczym to przekładane. Zaraz postaram się to jakoś... Aha. Jest jeszcze tak zawinięty. O. Jest, jak widzimy, sklejony. No i owinięty na takiej rurce. No brudny jest, ale jakiś, żeby to było. Nie wiem, jak on tu jest rzeczywiście. O, tutaj faktycznie jest blisko środka. Ten wkład jest naprawdę czysty. No i tu na tej rurce jest, a tutaj tą rurkę widać. No, jest plastikowa. Tutaj widocznie jest jakieś uszczelnienie, ale ogólnie ta rurka jest plastikowa. Mamy tutaj, bo ja wiem, przymierzyłem to tak do siebie, jakieś 1,80 m, tam 5,90 m wkładu filtrującego. Więc w sumie no, filtry wyglądają tak.
Czy to jest jakaś tragedia, czy nie? Ciężko mi jest osądzić, po jakim to czasie filtr zachodzi. Tutaj ogólnie, jak widzimy, nie ma jakichś tam, żeby się sypało z niego, czy coś tam. No tu coś jest troszeczkę. O. I tyle, że jest czarny. No po tej stronie, o jak widzimy, pewnie tu zatrzymuje w środku wszystkie te, ale po tej stronie jest naprawdę niezły. O. Dlatego no, myślę, że co jakiś czas trzeba wymieniać ten filtr, ale nie wierzę, no chyba że ktoś naprawdę leje jakąś smołę czy coś, że można w jakiś sposób zabić filtr paliwa, żeby on nam nie przepuszczał. Ten filtr paliwa, nie wiem ile może mieć lat, podejrzewam, że pewnie około 20. I jak widzimy, wielkiej tragedii tutaj nie znalazłem. Myślałem, że to po prostu jakieś będzie zawalone, zaszlamione. Tak jak mówię, no, wymieniać filtry trzeba, ale z umiarem. Dzięki Wam za obejrzenie filmiku. Chciałem właśnie zobaczyć, między innymi przekazać Wam, jak są zbudowane te filtry. Może Wam też się przyda akurat ta wiedza na temat budowy filtrów, co i jak tam się w środku znajduje. Myślę, że warto wiedzieć takie rzeczy. Dzięki Wam jeszcze raz za obejrzenie filmu. Pozdrawiam wszystkich. Cichy 525.